Chciałabym, żeby wszyscy przeczytali jej opowieść. Modliła się, gdy wydawca siedział zamrożony obok, twarz posępna, niczym marmurowa rzeźba. Promienie zachodzącego słońca malowały na jego policzkach niezdecydowanie złote smugi na bladym tle. Anna, autorka manuskryptu, czuła napięcie w powietrzu, gęste i lepkie jak smoła. Zapach starego papieru i kurzu mieszał się z zapachem jej perfum, delikatny, kwiatowy, kontrastujący z surowością chwili. Serce waliło jej w piersi jak młot kowala, uderzenia odbijały się echem w ciszy gabinetu. Wydawca, pan Kowalski, mężczyzna o reputacji nieugiętego, człowieka, który odrzucał więcej manuskryptów niż akceptował, siedział nieruchomo, wpatrując się w grzbiet książki leżącej na jego wielkim, mahoniowym biurku. Anna obserwowała go ukradkiem, jej oczy, pełne nadziei i lęku, przemieszczały się po pomieszczeniu. Gabinet był imponujący, pełen starych, skórzanych krzeseł, szafek przepełnionych książkami i kurzących się bibelotów. Na ścianach wisiały portrety dawnych, wybitnych pisarzy. Ich spojrzenia wydawały się przenikać Annę, sądzić jej dzieło. Czy oni też, w swoich czasach młodości i niepewności, siedzieli w oczekiwaniu na werdykt? Czy odczuwali to samo drżenie serca, to samo niepewne oczekiwanie? Myśl ta dodała jej otuchy, chociaż tylko na chwilę. Cisza w gabinecie stawała się coraz bardziej przytłaczająca. Anna czuła, jak jej dłonie pocą się, a usta przesychają. Chciała coś powiedzieć, przerwać to napięcie, ale słowa wydawały się uwięzione w jej gardle, jak ptaki w klatce. Spojrzała na manuskrypt leżący na biurku obok wydawcy. Tytuł. Napisała go starannie, eleganckim, kaligraficznym pismem. Cień przeszłości. Tytuł, który odzwierciedlał treść książki, mroczną, pełną tajemnic i zagadek historię rodziny, której losy śledziła w swym dziele. Nagle pan Kowalski poruszył się. Wyciągnął rękę i sięgnął po szklankę wody stojącą na biurku. Anna wstrzymała oddech. To był znak, jakiś znak, czy pozytywny, czy negatywny. Tego jeszcze nie wiedziała. Pił powoli, z namysłem. Jego gardło poruszało się z charakterystycznym chrupnięciem. Anna zrozumiała, że ten dźwięk, zwykły, niemal banalny, w tej chwili nabrał dla niej monumentalnego znaczenia. Był dźwiękiem nadziei i lęku, mieszanką emocji, których nie dało się opisać słowami. Po wypiciu wody pan Kowalski odłożył szklankę na biurko, a następnie sięgnął po jej manuskrypt. Anna zamknęła oczy, modląc się w duchu. Chciała, żeby ten człowiek, ten surowy, nieugięty wydawca, zrozumiał jej ciężką pracę, jej poświęcenie, jej pasję. Chciała, żeby docenił jej talent, jej talent, który włożyła w tę książkę, w tę historię, którą chciała podzielić się ze światem. Powoli, z namysłem przewrócił kilka stron. Anna słyszała szelest papieru, dźwięk, który w tej chwili brzmiał jak muzyka, melodia wypełniona niepewnością i oczekiwaniem.
Minuty ciągnęły się w nieskończoność. Każda sekunda wydawała się trwać wieczność. Anna czuła, jak napięcie narasta, rozpiera ją od środka. Czy zdobędzie się na odwagę, żeby spojrzeć w oczy wydawcy? Czy zdoła znieść prawdę, niezależnie od tego, jaka by ona nie była? Pan Kowalski przewrócił kolejną stronę, a następnie kolejną. Z każdą przewracaną stroną Anna czuła się coraz bardziej niespokojna. Jej serce biło coraz szybciej, a w uszach rozlegał się głuchy szum. Czy on rozumie? Czy on czuje to samo, co ona? Czy odczuwa magię tej historii, tajemnicę, która tkwi w tych słowach? Czy on, czy on wreszcie w ciszy gabinetu, na tle szumu dochodzącego z ulicy, słychać było tylko szelest kartek, który w tej chwili brzmiał jak najpiękniejsza i najstraszniejsza melodia na świecie. Anna ściskała dłonie, jej paznokcie wbijały się w dłonie. Cierpliwość zaczynała jej się kończyć. Jaka będzie jego decyzja? Na co ona czeka? Czy na sukces, czy na porażkę? Czy jej opowieść zostanie przeczytana przez świat? Czy... Pan Kowalski odłożył książkę na biurko. Cisza zapanowała w gabinecie, gęsta i ciężka. Anna wstrzymała oddech. Patrzyła na wydawcę, czekając na werdykt, na słowa, które miały zadecydować o jej losie, o losie jej książki, o losie jej opowieści. Jej opowieści, którą tak bardzo chciała podzielić się ze światem. Jej opowieści, w którą włożyła całe swoje serce, całą swoją duszę, całą swoją... Nagle pan Kowalski. Pan Kowalski odłożył książkę na biurko. Cisza zapanowała w gabinecie, gęsta i ciężka, tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Anna wstrzymała oddech, jej klatka piersiowa unosiła się i opadała w rytm coraz szybszego bicia serca. Czuła, jak krew napływa jej do twarzy, malując na policzkach rumieniec, który kontrastował z bladością jej dłoni. Patrzyła na wydawcę, czekając na werdykt, na słowa, które miały zadecydować o jej losie, o losie jej książki, o losie jej opowieści. Jej opowieści, którą tak bardzo chciała podzielić się ze światem. Jej opowieści, w którą włożyła całe swoje serce, całą swoją duszę, całą swoją nadzieję. Minuty ciągnęły się w tysiąc dziewięćset nieskończoność. Każda sekunda wydawała się trwać wieczność. Anna czuła, jak jej cierpliwość powoli się wyczerpuje, jak napięcie narasta, rozpiera ją od środka, dusząc niczym niewidzialne ręce. Chciała krzyknąć, zadać pytanie, ale głos utknął jej w gardle, zamieniony w bezsilny jęk. Wpatrywała się w twarz pana Kowalskiego, próbując odczytać z jego wyrazu choćby cień emocji, choćby najmniejszy znak. Lecz jego twarz pozostawała niewzruszona, jak kamienna maska, pozbawiona jakichkolwiek oznak uczuć. W końcu po czasie, który wydawał się wiecznością, pan Kowalski odezwał się, jego głos niski i chropowaty, jak szmer starego drzewa. Pani Anna, zaczął, a jego słowa brzmiały jak wyrok, zawieszony gdzieś między nadzieją a rozpaczą. Muszę przyznać, że manuskrypt jest niezwykły. Styl niezwykły. Opisy Niezwykłe ale... Anna zacisnęła pięści, jej paznokcie wbijały się w dłonie. Ale to słowo tak krótkie, tak niepozorne, zawierało w sobie całą wagę świata, całą wagę jej nadziei, jej marzeń, jej ciężkiej pracy. Czy to ale miało ją zniszczyć, czy miało pogrzebać jej marzenia pod gruzami rozczarowania? Ale, powtórzył pan Kowalski, wzrok utkwiony w suficie, temat jest zbyt nieszablonowy, zbyt mroczny. Rynek nie jest na to gotowy. Czytelnicy nie zrozumieją. To za dużo, za dużo bólu, za dużo cierpienia, za dużo ciemności. Anna poczuła, jak jej serce opada. Słowa pana Kowalskiego uderzyły w nią z siłą młota, rozbijając jej nadzieję na kawałki. Zrozumiała, że jej opowieść, jej dzieło życia zostało odrzucone. Nie dlatego, że była zła, ale dlatego, że była za dobra, za prawdziwa, za bolesna. Ale Anna spróbowała odezwać się. Jej głos był ledwo słyszalny, szept zagubiony w ciszy gabinetu. Ale to, to jest prawdziwa historia. To historia mojej rodziny. Wiem, pani Anno. Pan Kowalski wzruszył ramionami. I właśnie to jest problem, prawda? Czasami bywa zbyt bolesna, zbyt trudna do zaakceptowania. Czytelnicy wolą bajki, historie z happy endem, historie, które nie ranią. Ale Anna próbowała jeszcze raz, jej głos drżał, a w oczach zbierały się łzy. Ale to, to ważne. To historia, która musi zostać opowiedziana, historia, która może pomóc innym. Pani Anna, z całym szacunkiem, pan Kowalski przerwał jej. Jego głos był stanowczy, nie pozostawiający miejsca na dyskusję. To jest biznes, a w biznesie rządzą liczby, a liczby mówią, że ta książka nie sprzeda się, przepraszam. Słowa te uderzyły w Annę z siłą kolejnego ciosu. Czuła się, jakby cały jej świat runął. Lata pracy, lata poświęcenia, lata nadziei, wszystko poszło na marne. W oczach stanęły jej łzy, gorzkie i słone, jak smak porażki. Ale Anna próbowała jeszcze coś powiedzieć, ale słowa utknęły jej w gardle, zamienione w bezgłośny krzyk rozpaczy. Ale co ja teraz zrobię? Pan Kowalski milczał. Jego twarz była niewzruszona, jak kamienna maska. Anna patrzyła na niego, jej serce przepełnione rozpaczą. Czuła się bezsilna, zmiażdżona, złamana. Jej marzenia, jej nadzieje, jej opowieść. Wszystko to zniknęło. Rozpłynęło się niczym mgła w porannym słońcu. Ale w głębi duszy, wśród gruzów rozczarowania, tliła się jeszcze iskierka nadziei. Iskierka, która szeptała, że to jeszcze nie koniec. Że jej historia, jej opowieść zasługuje na to, żeby zostać opowiedzianą. Że musi znaleźć swój głos, swoją drogę do czytelników. I Anna, choć zbolała i zraniona, postanowiła walczyć. Walczyć o swoje marzenia, o swoją opowieść, o swoją prawdę. Może, powiedziała w końcu, Jej głos był cichy, ale zdecydowany. Może spróbuję gdzie indziej. Pan Kowalski spojrzał na nią. W jego oczach pojawił się cień zaskoczenia. Anna widziała w tym cieniu coś więcej. Coś, co przypominało podziw? A może nawet szacunek? Wyszła z gabinetu pana Kowalskiego, czując, jak zimne powietrze jesiennego wieczoru oblewa ją falą chłodu, odbijając chłód, który narósł w jej sercu. Cień przeszłości. Tytuł, który wydawał się teraz szyderczym echem jej rozczarowania. Schodząc po schodach kamienicy, słyszała w uszach jeszcze słowa wydawcy. Ich bezlitosną, ostra jak nóż brutalność. Zbyt mroczny, rynek nie jest gotowy. Czytelnicy nie zrozumieją. Słowa, które miały moc zmiażdżyć marzenia, lata pracy, całą jej istotę. Ulica tętniła życiem, ale Anna widziała tylko szarą mgłę, słyszała tylko szum w uszach. Ludzie, ich śmiech, ich rozmowy, wszystko to było odległe, nieosiągalne, jakby znajdowała się w innym wymiarze, w świecie przesiąkniętym goryczą porażki. Dotarła do domu, małego, skromnego mieszkanka, który był jej schronieniem, jej twierdzą. W środku panował półmrok, tylko blada poświata księżyca przedostawała się przez zasłony. Rzuciła się na kanapę, zamykając oczy, próbując powstrzymać łzy, które napływały do oczu. Nagle usłyszała dźwięk telefonu. To była jej przyjaciółka, Marta, pisarka, która zawsze ją wspierała. Opowiedziała jej o spotkaniu z panem Kowalskim, o jego słowach, o rozczarowaniu i bólu, które ją wypełniały. Marta słuchała cierpliwie, a potem głos jej nabrał siły decydowania. Anna, nie poddawaj się, no powiedziała. To tylko jeden wydawca. Są inni. Twoja książka jest wyjątkowa, ja to wiem. Przeczytałam manuskrypt i jestem nim zachwycona. Powieść jest pełna emocji, ma siłę, ma prawdę. Nie pozwól, żeby jeden człowiek zniszczył twoje marzenia. Słowa Marty dodały Annie otuchy. Po raz pierwszy od spotkania z panem Kowalskim poczuła iskierkę nadziei. Marta zaproponowała, żeby wysłała manuskrypt do kilku innych wydawnictw. Anna, choć wciąż zbolała, zgodziła się. Zaczynała czuć powracającą determinację. Następne tygodnie upłynęły Annie na przygotowywaniu manuskryptów do wysyłki. Każdy list, każda koperta to była walka, to była próba odzyskania utraconej wiary w siebie. Każdy odrzucony manuskrypt był ciosem, ale Marta była przy niej. Wspierała ją, dodawała otuchy. Razem rozmawiały o książce, o jej wadach i zaletach, o tym, jak ją ulepszyć, jak lepiej przedstawić wydawcom. Pewnego dnia Anna otrzymała telefon. Nieznajomy głos powiedział, że przeczytał jej manuskrypt i jest nim zachwycony. Zaproponował spotkanie. Anna poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. To było jak cud, jak zbawienie. Przygotowała się starannie do spotkania. Przeczytała jeszcze raz swój manuskrypt, zastanawiając się nad każdą literą, nad każdym zdaniem. Spotkanie odbyło się w małej, przytulnej kawiarni. Wydawca, pan Nowak, był młodym, energetycznym mężczyzną, pełnym pasji do literatury. Rozmowa płynęła swobodnie. Anna czuła się swobodnie.
Nie było w niej tego napięcia, którego doświadczyła w gabinecie pana Kowalskiego. Pan Nowak doceniał jej styl, jej język, jej umiejętność opowiadania historii. Zapytał o inspirację, o proces pisania, o emocje, które nią kierowały podczas pracy nad książką. Anna opowiadała o swojej rodzinie, o ich losach, o bólu i cierpieniu, które przeżyli. Pan Nowak słuchał z uwagą, z empatią. Po godzinie rozmowy pan Nowak powiedział, że chce wydać jej książkę. Anna nie mogła w to uwierzyć. To był sen, który spełnił się na jawie. Po raz pierwszy od dawna poczuła prawdziwą radość, prawdziwe szczęście. Podpisała umowę, a potem, w drodze do domu, patrząc na rozgwieżdżone niebo, poczuła, jak fala ulgi i szczęścia zalewa ją od stóp do głów. Ale ta radość nie trwała długo. Wkrótce po podpisaniu umowy Anna zaczęła otrzymywać anonimowe listy, pełne gróźb i obelg. Pisano w nich, że jej książka nie powinna ujrzeć światła dziennego, że jej historia jest zbyt bolesna, zbyt kontrowersyjna. Anna bała się, czuła się zagrożona. Powiedziała o tym panu Nowakowi, który zaproponował jej pomoc. Zatrudnił ochroniarza, który miał pilnować jej bezpieczeństwa. Ale groźby nie ustawały. Anna zaczęła otrzymywać też telefony pełne szyderstwa i nienawiści. Czuła się coraz bardziej bezradna, coraz bardziej samotna. Marta była przy niej, wspierała ją, ale Anna wiedziała, że to nie wystarczy. Musi walczyć, musi stanąć w obronie swojej książki, swojej historii. Musi udowodnić tym, którzy chcą ją uciszyć, że ma prawo do swojego głosu, że ma prawo opowiedzieć swoją historię światu. I wtedy Anna postanowiła coś zrobić. Postanowiła wykorzystać swoją historię, swoją książkę jako broń. Postanowiła walczyć o swoje prawo do głosu, o prawo do prawdy. Postanowiła pokazać światu, że nawet najciemniejsze cienie mogą skrywać światło, że nawet najbolesniejsze wspomnienia mogą przynieść nadzieję. I zaczęła pisać nowy rozdział swojej historii, rozdział walki, rozdział odwagi, rozdział prawdy. Anna drżała, siedząc przy swoim biurku, otoczona stertą listów. Większość z nich zawierała groźby, inne były pełne obelg, a jeszcze inne pełne dziwnej, niepokojącej fascynacji. Niektóre były anonimowe, inne podpisane imionami, które nic jej nie mówiły. Jednak kilka listów, kilka listów wzbudziło w niej prawdziwy lęk. Były napisane eleganckim, kaligraficznym pismem, podobnym do tego, którym sama pisała. Zawierały fragmenty jej własnego manuskryptu, przerobione, zniekształcone, wyrwane z kontekstu, służące jako narzędzia manipulacji i zastraszania. Autor listów znał jej historię, znał jej lęki, znał jej tajemnice. To było przerażające. Pan Nowak, jej wydawca, zrobił wszystko, co mógł. Zatrudnił agencję ochrony, zapewnił jej ochronę osobistą, zmienił numer telefonu, nawet adres. Ale Anna czuła, że to nie wystarczy.
Czuła się ścigana, obserwowana, zagrożona. Nocą budziła się w pocie, słysząc w uszach szelest kroków, widząc w mroku cienie, które zdawały się śledzić każdy jej ruch. Straciła sen, apetyt, a nawet radość z nadchodzącej premiery książki. Premiera Cienia przeszłości zbliżała się wielkimi krokami. Kampania reklamowa ruszyła pełną parą. Anna, choć przerażona, była zmuszona brać udział w spotkaniach promocyjnych, udzielać wywiadów, pozować do zdjęć. Każde wyjście z domu było dla niej wyzwaniem, walką z lękiem i paraliżującym strachem. Czuła, że jest obserwowana, że ktoś jest blisko, że czai się w cieniu, czekając na odpowiedni moment. Podczas jednego z wywiadów w studiu radiowym Anna poczuła, jak ktoś dotyka jej ręki. Odwróciła głowę, ale nikogo nie zobaczyła. Dziennikarz, zauważając jej zdenerwowanie, zapytał, czy wszystko w porządku. Anna starała się zachować spokój, ale jej głos drżał. Powiedziała, że jest zmęczona, że ma stresujący okres. Dziennikarz życzliwie pożegnał się z nią, ale Anna czuła, że coś jest nie tak. Po powrocie do domu Anna znalazła na swoim biurku nowy list. Był napisany tym samym eleganckim, kaligraficznym pismem, co poprzednie. Zawierał tylko jedno zdanie. Znasz prawdę, Anna, a prawda jest bolesna. Anna zamarła. Zdanie to było niepokojąco precyzyjne. Wskazywało na coś, czego ona sama nie rozumiała. Czy ktoś znał jej historię lepiej niż ona sama? Czy ktoś wiedział o czymś, czego ona nie wiedziała? W kolejnych dniach Anna zaczęła prowadzić śledztwo. Przeszukiwała swoje wspomnienia, szukając jakiegoś przeoczenia, jakiegoś szczegółu, który mógł zdradzić jej tajemnicę. Przeglądała stare fotografie, pisma, dokumenty rodzinne. Im głębiej grzebała w przeszłości, tym bardziej zagłębiała się w labiryncie tajemnic i zagadek. Odkryła rzeczy, które wstrząsnęły nią do szpiku kości, rzeczy, które rzuciły nowe światło na jej historię, na jej rodzinę, na wszystko, co myślała, że wie. Odkryła, że jej rodzina skrywała wiele sekretów, mrocznych i bolesnych tajemnic, których istnienia nie podejrzewała. Tajemnice, które sięgały daleko w przeszłość, tajemnice, które mogły wyjaśnić groźby, które otrzymywała. Tajemnice, które mogły zagrozić nie tylko jej, ale i jej bliskim. Jedno odkrycie było szczególnie niepokojące. Anna znalazła stary dziennik, należący do jej prababki. Dziennik był zapisany szyfrem, ale Anna, po wielu godzinach pracy, udało jej się go rozszyfrować. Dziennik zawierał historię o zdradzie, o zemście, o mrocznej tajemnicy, która prześladowała rodzinę przez pokolenia. Tajemnicy, która mogła być przyczyną groźb i zastraszeń.
Anna zrozumiała, że jest częścią czegoś większego, czegoś, co wykracza poza jej osobistą historię. Zrozumiała, że walczy nie tylko o swoją książkę, ale o swoją rodzinę, o swoją przyszłość. Zrozumiała, że musi odsłonić prawdę, nawet jeśli ta prawda jest bolesna, nawet jeśli jest niebezpieczna. Ale jak to zrobić? Jak odsłonić prawdę, nie narażając przy tym siebie i swoich bliskich? Anna postanowiła zwrócić się o pomoc do Marty, jej przyjaciółki. Marta, doświadczona pisarka, była również osobą, która potrafiła poradzić sobie w trudnych sytuacjach. Anna opowiedziała jej o swoich odkryciach, o dziennikach, o tajemnicach rodzinnych. Marta wysłuchała jej z uwagą, a potem powiedziała: Anna, to jest poważne. Musisz uważać. Ta sprawa jest dużo większa, niż się wydaje. Marta zaproponowała, żeby razem spróbowały odnaleźć osobę, która wysyłała jej groźby. Postanowiły wykorzystać swoje umiejętności, swoją wiedzę, swoją inteligencję. Zaczęły śledztwo, przeszukując archiwa, rozmawiając z ludźmi, których znały, a nawet z tymi, których nie znały. Każda rozmowa, każdy ślad, każdy szczegół były ważne. Każdy krok zbliżał je do prawdy, ale jednocześnie narażał je na niebezpieczeństwo. W trakcie śledztwa Anna i Marta natknęły się na wiele przeszkód. Niektórzy ludzie byli niechętni do współpracy, inni bali się mówić prawdę, ale Anna i Marta były wytrwałe, nie poddawały się. Wiedziały, że prawda jest gdzieś tam ukryta w cieniu, czekając na odkrycie. I były zdecydowane ją znaleźć, nawet jeśli miało to kosztować je wiele wysiłku, a nawet ryzyka. Im bliżej były prawdy, tym bardziej zdawały sobie sprawę, że walczą z przeciwnikiem potężnym i bezwzględnym, przeciwnikiem, który nie cofnie się przed niczym, żeby osiągnąć swój cel. A cel ten był przerażający i nie do pomyślenia. W końcu, po tygodniach śledztwa, Anna i Marta dotarły do prawdy. Okazało się, że autorem anonimowych listów i gróźb był brat prababki Anny, Jan, o którym rodzina milczała od pokoleń. Jan, ze względu na skandaliczny romans i późniejsze uwikłanie w tysiąc dziewięćset nielegalne interesy, został wykluczony z rodziny i uznany za martwego. Jednak ocalał, przeżył i przez dziesięciolecia żywił urazę do rodziny, która go odrzuciła. Uważał, że Anna, pisząc o rodzinnych tajemnicach, narusza jego prywatność i zagraża jego pozycji. To on był tym, który znał jej historię lepiej niż ona sama, bo to on był stróżem tych sekretów. To on trzymał w ręku klucze do przeszłości, a także do przyszłości Anny. Jan przez lata, ukrywający się pod różnymi tożsamościami, gromadził informacje na temat Anny i jej rodziny. Zrozumiał, że książka Anny to nie tylko literackie dzieło, ale także potencjalne zagrożenie dla jego pozycji i spokoju. Dlatego postanowił ją uciszyć, zniszczyć jej reputację i uniemożliwić publikację książki.
Używał do tego celu nie tylko listów i gróźb, ale także manipulacji i szantażu. Anna i Marta, uzbrojone w dowody zebrane w toku śledztwa, postanowiły skonfrontować Jana. Spotkanie odbyło się w opuszczonym domu na obrzeżach miasta, miejscu, które było związane z mroczną historią rodziny Anny. Atmosfera była gęsta, ciężka, pełna napięcia. Jan, stary, chorowity mężczyzna, siedział przy stole, wpatrując się w swoje zmęczone dłonie. Konfrontacja była trudna, emocjonalna, pełna wzajemnych oskarżeń i wyrzutów. Anna opowiedziała Janowi o swojej pracy nad książką, o tym, jak ważna jest dla niej prawda i jak bardzo zależy jej na tym, żeby opowiedzieć swoją historię. Wyjaśniła, że nie chciała go skrzywdzić, a jedynie podzielić się z światem tym, co przeżyła jej rodzina. Jan słuchał w milczeniu, a potem jego głos, chrapliwy i słaby, przerwał ciszę. Wyznał, że jego działania były podyktowane strachem i żalem, strach przed ujawnieniem prawdy, która mogła zniszczyć jego reputację, i żal po latach samotności i wykluczenia. Przyznał się do wysyłania gróźb, ale zapewniał, że nigdy nie zamierzał nikogo skrzywdzić fizycznie. Rozmowa trwała długo, aż do późnej nocy. Anna i Marta starały się zrozumieć Jana, przebaczyć mu jego czyny. W końcu Jan zgodził się na publikację książki, pod warunkiem, że niektóre fragmenty zostaną zmienione lub usunięte, aby chronić jego prywatność. Anna zgodziła się na te warunki, rozumiejąc, że kompromis jest konieczny, aby zakończyć konflikt i zapewnić spokój sobie i swojej rodzinie. Premiera Cienia przeszłości odbyła się zgodnie z planem. Książka spotkała się z ogromnym zainteresowaniem czytelników. Anna stała się rozpoznawalną autorką. Jej historia wzruszyła wielu ludzi. Książka przyniosła jej uznanie krytyków i sukces finansowy, ale przede wszystkim dała jej poczucie spełnienia i satysfakcji. Udało jej się opowiedzieć swoją historię, podzielić się z światem prawdą o swojej rodzinie i jednocześnie chronić prywatność tych, którzy tego potrzebowali. Jan po konfrontacji z Anną i Martą zdecydował się na zmianę życia. Znalazł spokój i wybaczenie. Zaczął pisać swoje wspomnienia, pokazując swoją perspektywę wydarzeń. Jego książka, opublikowana rok później, stała się uzupełnieniem historii Anny, prezentując inne oblicze rodzinnych dramatów. Obie książki, choć przedstawiające różne punkty widzenia, stworzyły razem pełniejszy obraz rodzinnych tajemnic, pokazując złożoność ludzkich relacji i siłę przebaczenia. Anna i Marta po zakończeniu śledztwa wzmocniły swoją przyjaźń. Ich wspólna walka o prawdę zbliżyła je do siebie, pokazała im, jak ważna jest wzajemna pomoc i wsparcie. Obie kontynuowały swoją pracę literacką, tworząc nowe dzieła, które odzwierciedlały ich doświadczenia i przemyślenia. Sukces Cienia przeszłości otworzył Annie nowe możliwości. Została zaproszona na liczne festiwale literackie, udzielała wywiadów, spotykała się z czytelnikami. Jej historia stała się inspiracją dla innych. Pokazała, że nawet najciemniejsze cienie mogą skrywać światło, że nawet najbolesniejsze wspomnienia mogą przynieść nadzieję i uzdrowienie. Anna, poświęcając część swojego dochodu na działalność charytatywną, założyła fundację wspierającą ofiary przemocy domowej i osób doświadczających traumy. Jej książka stała się narzędziem edukacji i profilaktyki, pomagając innym w radzeniu sobie z trudnymi doświadczeniami. Sukces finansowy pozwolił jej także na zapewnienie sobie i bliskim godnego życia, wolnego od strachu i niepewności. Lata minęły. Anna, już jako uznana i ceniona autorka, opublikowała kilka kolejnych książek, każdą równie poruszającą i pełną emocji. Jej styl pisarski dojrzał, jej pióro stało się jeszcze bardziej precyzyjne i wyrafinowane. Ale Cień przeszłości zawsze pozostanie jej najważniejszym dziełem, książką, która zmieniła jej życie i życie wielu innych. Książką, która udowodniła, że nawet najciemniejsza prawda może przynieść światło, a nawet najbolesniejsza historia może zakończyć się happy endem. Anna, siedząc w swoim wygodnym gabinecie, otoczona książkami, patrzy w okno na rozgwieżdżone niebo. Uśmiech cicho gra na jej ustach, w tle cicho gra muzyka, melodia, która już nie budzi lęku, ale spokój i satysfakcję. To melodia sukcesu, melodia prawdy, melodia życia, które w pełni przeżyła, a które dzięki jej książce mogły przeżywać inni. Jej historia, jej cień przeszłości stał się światłem dla wielu, a ona sama wzorem odwagi, wytrwałości i siły. I choć pozostał w niej jeszcze delikatny cień przeszłości, cień, który już nigdy nie zniknie całkowicie, to jednak cień ten stał się częścią jej, jej tożsamości, jej siły. To był cień, który nauczył ją cenić światło.